Witajcie w kolejnym mrówczym filmie i bez jakiegoś przydługawego wstępu powiem Wam, że dziś przeprowadziłem niemały upgrade mojego wiwarium z nicobarensis. Nosiłem się z tym już od dawna, bo kolonii zwyczajnie już było trochę ciasno. Okupowały pokrywę na tyle, że codzienny serwis stał się niemałym wyzwaniem. A właśnie dostałem telefon od mojego szklarza, że mogę odebrać mój mały projekcik. Będzie to nowa arena, która powstanie w akwarium 30 na 30 cm i chyba 35 cm wysokie. Posiadające dwa otwory na wężyk i do tego szklaną pokrywę, w której tym razem zapobiegawczo zrobiono mi trzy otwory, by mieć większe możliwości rozwoju. Co ważne, akwarium jest idealnie równe, więc tym razem nie będę potrzebował uszczelki pod pokrywą. Na arenę trafi korzeń znaleziony na jednym ze spacerów z 2 lata temu. Jak widzicie, warto zbierać takie okazy, bo nigdy nie wiadomo, kiedy może nam się to przydać. W nowej arenie najbardziej zależy mi na łatwym dostępie ręki w każdy zakamarek. Dlatego użyję do wystroju tylko tego korzenia i nieduża warstwa torfu, by uniknąć jakiejś przeprowadzki kolonii. Jeszcze tylko zastrzyk pokarmu i wody i tu stop. U mnie takie podawanie syropu działa. Sporadycznie tonie w nim jakaś robotnica, ale zalecam wszystkim ostrożność. Co do wody użyję tak jak poprzednio hydrożelu i jak poprzednio za dużo go nasypałem. Oczywiście wykipiał, ale mrówki chętnie go posprzątają i wyniosą do gniazda. Posłuży im pewnie przez jakiś czas jako nawodnienie. Zatykamy wszystko, no i pora na zielony wystrój. Jak widzicie, od dawna hoduję sobie kwiaty na takie potrzeby. Na razie trafi tam epipremnum, które zajmie nam pierwszy otwór w pokrywie. Nie będzie tu jakiejś wymyślnej śluzy jak poprzednio, bo wentylacja będzie odbywała się innymi kanałami, więc uszczelniam po prostu watą. Całość wydaje mi się całkiem, całkiem, no ale dobra, skoro mam nową arenę, to może i gniazdo trochę podrasujemy, a więc co, w samochód i szukamy inspiracji. Nicobarensis oprócz ziemi często na swoje gniazda wybierają drewno. Postanowiłem, że rozwinę ich pierwszą część wiwarium właśnie w tą stronę. I zobaczcie, na leśnej wycince trafiłem na już suchy taki oto materiał. I to jego mam zamiar w głównej mierze użyć. Można wracać. Oczywiście wcześniej piekarnik, żeby ograniczyć nieproszonych gości. Wrzucam to wszystko mniej więcej na kupę, uzupełniając jakimiś kijami i sami zobaczcie efekt.
Jak dla mnie petarda, jeszcze tylko niech dopiszę roślinność i mamy miejsce na naprawdę mega kolonię. Zobaczymy, jakie to przyniesie efekty w przyszłości, a tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych aktualizacjach.